Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle.
Emocje są jak fale, które przypływają i odpływają. To zagwarantowało październikowe widowisko pod tytułem Wieczór z emocją, ukazujące dziesięć kategorii emocji w postaci autorskich wierszy lokalnych autorów. Wiersze zostały zaprezentowane przez dziesięciu aktorów Teatru razy dwa, a słowa zostały okraszone muzyką, śpiewem i ruchem.
Tak jak zapowiadaliśmy, dzisiejszy wieczór to wieczór pełen emocji, emocji sięgających najwyższego zenitu. No, niesamowity wieczór. Powiem szczerze, że wiem, że Teatr razy dwa zaskakuje z każdym razem. Jestem przeszczęśliwa, ale to, co dzisiaj zobaczyliśmy, to przerosło nasze najśmielsze oczekiwania. To, co mi w duszy gra, to to, że naprawdę jesteśmy ogromnymi szczęściarzami, że możemy tego doświadczać. Tutaj w takim małym miasteczku, w sali pełnej widowni, z cudownymi artystami na scenie. To już jest wielopokoleniowy teatr. Teatr, który, jak powiedziałam na scenie, jest już pewnym stanem umysłu. I rzeczywiście to, co daje, wraca do nas razy dwa. Niech tak będzie, niech tak się dzieje, niech będzie dalej pięknie.
Jestem bardzo rozemocjonowana po tym spektaklu. Był fenomenalny, naprawdę fenomenalny. Cieszę się, zaskakiwał. Gra aktorska, no to po prostu nie do pojęcia, nie do objęcia jak na jeden wieczór. Naprawdę z chęcią jeszcze raz i, i następny będę chciała obejrzeć ten spektakl, bo naprawdę, no, sam pan widzi, tak rozemocjonowana, zresztą publika też tak reagowała. No coś fantastycznego, że coś takiego się u nas dzieje w Bystrzycy.
Bardzo długo myślałem nad interpretacją drugiego wiersza, ponieważ według mnie było mało okazywało zaskoczenie i potem sobie zdałem sprawę, że zaskoczenie też może być takie trochę negatywne. Jestem naprawdę pod wrażeniem jakby tak wielu utalentowanych ludzi zebranych jakby w jednym miejscu, w jednej produkcji. Bardzo miło się pracuje z takimi ludźmi.
Wspaniałe towarzystwo, różnorodne, z różnych środowisk, od lokalnych poetek po naszych lokalnych artystów, właśnie artystów Teatru razy dwa z grup dziecięcych, młodzieżowych i starszych, ale także nasi lokalni muzycy, jak chociażby zespół Stodoła, który towarzyszył dzisiaj pani burmistrz w akompaniamencie, więc no, fenomenalne dzisiaj spotkanie różnych ciekawych ludzi, którzy swoimi emocjami w najpiękniejszy sposób podzielili się z naszą bystrzycką publicznością.
You can't touch this. Can't touch this. My, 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 can't touch this.